Witam wszystkich bardzo serdecznie. My jesteśmy Survival Warriors, a to kolejny odcinek, w którym prezentujemy Wam nasz sprzęt. Nawodnienie się jest bardzo ważne, ale można robić to z klasą. Po co macie dźwigać porcelanowy serwis do herbaty, kiedy możecie zaopatrzyć się w taki oto mały silikonowy kubeczek, dzięki któremu będziecie mogli raczyć się wszelakimi napojami w czasie swoich wędrówek, prawie jak brytyjscy koloniści odkrywający źródła Nilu, nadużywając przy tym słów jak mniemam. Tak więc składany kubek Bushmena. Intro. Jak mniemam. A więc tak jak powiedziałem na początku, kubek składany od firmy Bushmen. Kubek jest wykonany z silikonu. Od razu już macie skojarzenie, że jest to kubek, który da się złożyć. W taki oto sposób. Yy, ale nie jest to taki kubek jak te wszystkie, które widzieliście wykonane z silikonu, ponieważ ma takie parę, kilka innowacji, które mogą się przydać. Przede wszystkim mamy pokrywkę na nasz kubek, dzięki czemu możemy go szczelnie zamknąć i wszelkie ciecze nam się nie wyleją z niego, nawet jeżeli kubek się przewróci. Ale przed przewróceniem się kubka chroni nas poszerzona, usztywniona stopka, dzięki czemu nasz kubek będzie pewniej oparty na podłożu. Mamy również na brzegu kubka sztywny rant, wykonany no, z metalu jakiegoś, dzięki czemu nie będzie on nam się giął dziwnie, tylko będzie sztywnie zachowywał swój kształt. Kiedy złożymy nasz kubek do tej oto postaci, będzie miał on wysokość dwa i pół centymetra, dzięki czemu zajmuje on bardzo mało miejsca. Można go nawet wrzucić szybko do kieszeni, nawet do najmniejszych kieszeni w plecaku. Jaką pojemność ma nasz kubek? Otóż kubek ma pojemność dwieście mililitrów, czyli no przyzwoi-, przyzwoita pojemność. No i możemy do niego wlać ciecz, która ma temperaturę do dwustu czterdziestu stopni Celsjusza. Czyli no dosyć sporo, nie rozleci się nam, to nie stopi. Zaprezentujemy Jakubie, przynieś herbaty. Au. Patrz, Tak jak widzimy, Kuba wlał nam gorącą wodę, nie herbatę. No i widzimy, guma nie ścieka. Czy ten kubek możemy prać w pralce, przepraszam, zmywarce? Yy, oczywiście, że możemy. Nie mam najmniejszego problemu, jeżeli pijemy w tym jakieś yy, słodkie płyny, jakieś soki, coś, no to oczywiście możemy wrzucić do zmywarki, żeby umyć. No, możecie podejrzewać, że ale tam sylikon, no to zaraz się rozleci, no co się guma wytrze, za chwilę będzie to w dwóch częściach, zrobi się miska z tego czy coś. No, nie. Guma, sylikon, z jakiej wykonany jest kubek, jest wyjątkowo mocny. Skąd to wiemy? No, od kiedy kubek przyszedł, bez przerwy robię coś takiego. Jest to świetna metoda na odstresowanie się. I jak na razie kubek trzyma się cały. Ja nie wiem, ile razy to zrobiłem. No kilka tysięcy razy, jak te wszystkie maszyny testujące. No i tak sobie jechałem, jechałem, jechałem. Nic, nic się nie rozrywa, wszystko się ładnie będzie trzymać. Nie rozleci nam się to na pewno. Kubek ten my mamy w niebieskiej wersji, ale jest również dostępna wersja pomarańczowa. Cena tego kubka składanego firmy Bushmen wynosi dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, no czyli w przybliżeniu trzydzieści złotych. Naszym zdaniem rzecz godna polecenia. Może się niektórym wydawać, że e, tam po co, głupota, z gwinta się napije, ale naszym zdaniem, jeżeli idziemy gdzieś w teren, na obozowisko i chcemy napoić się, nawodnić w sposób higieniczny i dostojny, taki kubek będzie bardzo dobrym rozwiązaniem naszym zdaniem. Tak więc kubek składany firmy Bushmen my gorąco polecamy. Taki fajny, malutki gadżet do naszej kolekcji. Nie tyle taktyczny, co bardziej podróżniczy. Na wyprawy po sawannach czy inne odkrycia mm, Nepalu. Kubek jak najbardziej adekwatny dla każdego szanującego się globetrottera i podróżnika. Dostępny w sklepie Bushmena lub u jego dystrybutorów za cenę, tak jak powiedziałem, trzydzieści złotych, czyli no niedużo. To by było na tyle. Ja Wam bardzo dziękuję. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Zapraszam na naszego Facebooka, którego też możecie polajkować. Zapraszamy na naszego Instagrama, gdzie różne są fajne zdjęcia. I to by było chyba na tyle. Bardzo dziękuję i na razie.